Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego Let's Playu w Crusader Kings trzy Polską. No i właśnie kontynuujemy naszą kampanię naszym królem Twardomirem, chciwym i okrutnym człowiekiem, który zmierza się tutaj z falą buntów, yy, którym musiał stawić czoła na początku swojego panowania. No ale teraz nieco sytuacja się polepszyła. Mamy w miarę stabilną sytuację. Mamy oczywiście jakichś pretendentów z naszego rodu, ale na razie nie będą oni mm, podnosili przeciwko nam głowy. Dobra, i tak. Myślałem, żeby zaatakować Jutlandię. Mm, I ogólnie nie jest to głupi pomysł, ale potrzebujemy jeszcze chwili. Myślę, że możemy zająć się paroma ważnymi rzeczami. Na przykład możemy zaprosić trochę rycerzy na nasz dwór. Możemy yy, poszukać medyka, bo to też jest przecież bardzo ważne, żeby nie wybuchła nam jakaś, żeby nie wybuchnęła nam jakaś kolejna epidemia, która zdziesiątkuje naszą rodzinę. Okej, możemy wybrać nowego nadwornego medyka. Nawet cesarz i jego dwór ciągle narażeni są na niebezpieczeństwa tego świata. Zgodnie z moją prośbą podlegli mi słudzy znaleźli kilku odpowiednich kandydatów na stanowisko nadwornego medyka. Najwyraźniej Małgorzata posiada dość doświadczenia. Z lata może być, jeśli nie ma nikogo innego lepszego. Nikt z nich nie potrafi mi zaimponować. Hmm. No, Małgorzata jest całkiem inteligentną osobą. A Zlata no też jest dość inteligentną osobą, ale żadna z nich nie jest specjalnie wyuczona w byciu medykiem, więc na razie nie zrekrutujemy żadnej z nich. No, bo jednak jak już chcę mieć medyka, to porządnego. Uuu, no i książę Maćko, no, jeden z buntowników, uciekł z naszych lochów. No proszę. No i teraz ten wasal może chcieć podnieść przeciwko nam swoją rękę. Hmm. Okay, mamy powiadomienie od wodza Gaziego Donfanis Donatwis Korsunia. Twój kanclerz, księżna Wszemiła, poważnie mnie obraziła. Miała czelność nazwać mnie ohydną kanalią przed członkami mojego dworu. Żądam zadośćuczynienia za tę zniewagę. Ha. Myślę, że nasz okrutny władca nie będzie się przejmować jakimś drobnym władyką z Korsunia i stwierdzi, że ten żart był bardzo udany. Okej. No i e, cóż, e, mam dużo problemów. O.
Mamy tutaj informację, że część naszych ziem może być dziedziczona przez obcych. No, ma dużo naszych wasali chce stanowiska. Możemy tworzyć tytuły, ale na razie nasz chciwy władca nie będzie tego robić. Możemy wyznaczyć opiekuna dla naszej córki. I myślę, że my się tym zajmiemy. Chociaż... Hmm. Dobra, niech będzie. Możemy się tym zająć. Eee, możemy uwięzić księcia Leszka z Pomorza. I zażądać opłaty od księżny Ryksy. Na pewno to zrobimy. No i dzięki temu zyskaliśmy więcej złota dla naszego chciwego władcy. Dobra, więc tak, myślę, że możemy rzeczywiście zająć się teraz podbojem Jutlandii, żeby rzeczywiście pokazać naszą potęgę wasalom. Weźmiemy sobie kolejne umiejętności, będziemy mogli zobligować poddanych. To na pewno jest rzecz, która będzie się podobała na nasze, na naszemu władcy. Okay. Możemy skupić się też na bogactwie, żeby jeszcze bardziej potroić nasz dochód tak naprawdę. To jest rzecz, która zdecydowanie naszemu władcy będzie odpowiadała. O, no i dobra. Myślę, że rzeczywiście możemy spróbować ruszyć na ziemię Szwedów. Jesteśmy, myślę, całkiem na to gotowi. Tak więc zaatakujemy ich i wypowiemy świętą wojnę o księstwo. Niech to będzie księstwo właśnie Jutlandii. Albo... A, bo to Jutlandia jest ogólnie podzielona na dwa regiony. Dobra. E, aha, czyli zaatakujemy najpierw e, Szlezwik. Dobrze, no to niech tak będzie. Będziemy powoli podbijać tę ziemię. No i... Aj, nie możemy tego zrobić, bo jesteśmy zbyt mało pobożni. Możemy ewentualnie ruszyć w wojnę o czyjeś roszczenia. Możemy roszczenia hrabiego Winflada. To jest nasz wasal w ogóle? Pierwszy raz o nim słyszę. Kim ty jesteś? On jest... Uuu. To jest... A, on tutaj jest. Dobra. Hmm. No, moglibyśmy w sumie wypowiedzieć wojnę jego roszczenia. Zobaczmy, jakie ewentualnie jeszcze mamy. Mamy księcia Leszka, ale czy chcemy z nim jakichś poprawnych relacji bardzo? W sumie możemy, bo jednak nasz władca jest bardzo skąpy, więc bardziej będzie opłacała mu się tutaj ważna wyspa, która, prawda, pozwoli mu kontrolować bałtyckie szlaki handlowe niż jakiś kawałek ziemi na półwyspie. Więc wyspa będzie dla niego ważniejsza strategicznie.
No dobra, no to myślę, że możemy wypowiedzieć tą wojnę. Niech będzie. A więc wystawmy wszystkie armie. No i zebraliśmy nasze trzynaście tysięcy wojsk. Możemy jeszcze zwrócić się do Zakonu Świętego. Myślę, że nasz władca no, skorzysta z tej pomocy. My jest on jakąś bardzo pobożną osobą, ale na pewno możemy się przydać. I zwrócimy się do Zakonu Krzyżackiego, który, prawda, rezyduje na naszych ziemiach. Tak więc pora, żeby wreszcie ich obecność nam odpłaciła. Więc zatrudnimy ich wojska. No i doskonale. Ok, mamy powiadomienie, że niejaki patriarcha Siemomysł, nasz metropolita, e, często naśmiewa się z nas podczas swoich e, kazań. No i ta opętana kanalia jest pełna, że, że jesteśmy agentem szatana i zrobi wszystko, żeby tylko podnieść głosy chłopów przeciwko mnie. I możemy wysłać mu pieniądze, żeby go uspokoić, no ale to nie jest rzecz, którą by zrobił nasz e, władca. Możemy go zabić. Hmm. Albo możemy stwierdzić, że mam wszystko pod kontrolą. Dobra, wiecie co? Zabijemy go. Nasz okrutny władca nie będzie się pieprzyć, prawda, z gościem. E, dobra, i tak, powiedzcie mi tylko, gdzie są właściwie ci krzyżacy? Nie wiem, czy oni... A, są już tutaj w naszej armii. Okej. No to skoro mamy tutaj pełne siły, to wyznaczmy jakiegoś dobrego dowódcę. Hmm, nie możemy niestety wy- wyznaczyć naszego brata. W ten sposób może by udało się go zabić, no ale niestety nie damy rady tego tak zrobić. Niech to będzie zatem wielki mistrz zakonu krzyżackiego Anudr. No i to on poprowadzi naszych ludzi. Ho, co ciekawe, wielkim mistrzem zakonu krzyżackiego jest wiking, który wyznaje wiarę nordycką, więc zdecydowanie ciekawe rzeczy się dzieją w państwie krzyżackim. No ale skoro i tak nam pomogą w tej walce, no to mniejsza z tym. Niech tam rządzi nimi kto chce. Ważne, żeby po prostu nam pomógł. Takie będzie podejście naszego władcy. Możemy wezwać króla Włoch, ale na razie nie będziemy e, marnować e, tego asa w rękawie. Zawsze jednak on się przyda w przypadku walki z jakimiś buntami. A myślę, że ze Szwecją sobie poradzimy z pomocą naszych krzyżaków. Dobra, więc tak, ruszmy tutaj na Lubekę. Gonimy wojska Szwedów, no i ze spokojem je rozbijemy. I złapaliśmy króla Gorma ze Szwecji do więzienia. No i dzięki temu możemy zakończyć od razu tą wojnę. Doskonale.
I wymusimy zatem żądania. No i dzięki temu e, ziemie te znalazły się mm, w naszym państwie pod e, władaniem księcia Leszka z Pomorza. No cóż, więc no, może nie jest to rzecz, którą jakoś bardzo nasz władca pragnął, żeby wzmocnić swojego wasala, ale jednak sama kontrola nad tymi ziemiami będzie dla niego bardzo ważna. Dobra, to ruszamy dalej. Okay, mamy informację o zręcznej dyplomacji. Moja kanclerz, księżna Wszemiła, ciężko pracowała, by przekonać sąsiadującą z, e, sąsiadujące z nami państwo oraz wasali, że traktat pokojowy, który zawarłem z królem Gormem ze Szwecji, jest według mnie błędny, bezprawny i niesprawiedliwy. No proszę, więc jeśli będziemy chcieli, będziemy mogli od razu zaatakować znowu, e, będziemy mogli od razu zaatakować e, Gorma ponownie. Doskonale, jest to bardzo dobra wiadomość. Będziemy mogli zatem kontynuować nasz podbój właśnie tutaj tych bardzo ważnych ziem. Dobra, mamy kolejne informacje. Czasy i ludzie się zmieniają czasami. Ci, którzy są nam najbliżsi, stają się obcy. Cesarz Twardomir, mój przyjaciel Brengar, smutno się uśmiecha. Jesteś mordercą. Czuję, że nie ma już między nami przyjaźni. Dobra, powiem jeszcze mu raz, żeby pamiętał o dobrych chwilach. Nie wiem, czy on jest naszym więźniem w ogóle? Chyba nie. Nie wiem, kto go więzi. A, księżna Wszemiła z Kujaw. No proszę. Nasza kanclerz. O, no na razie będziemy się skupiali na e, innych rzeczach. O, mam nowego patriarchę w ogóle, niejakiego Janiego, który jest Awarem. Ale myślę, że nasz władca nie będzie się przejmować takimi rzeczami jak nawracaniem ziem na chrześcijaństwo. A tylko będzie właśnie chciał, żeby e, ten patriarcha e, tworzył mu roszczenia do ziem, które mogą mu się przydać. Tak więc będziemy tworzyć roszczenia tutaj na kolejną wyspę na Morzu Bałtyckim, żeby móc zaatakować po raz kolejny Szwedów. No dobra, no i to tyle. Ruszam dalej, myślę. Bo właśnie raczej naszemu niezbyt pobożnemu władcy nie będzie zależało specjalnie na wzmacnianiu religii. Okej, widzę, że kolejne frakcje zostały utworzone przeciwko mnie. No nie jest to jakaś doskonała informacja. Mam naprawdę mnóstwo pieniędzy, z którym nie mam pojęcia, co zrobić. Nasz władca raczej będzie chciał je kumulować, nie, nie będzie mu zależało na jakimś wydawaniu ich. U, mamy informację. Mm. Do mojego seniora za zabójstwo Heinrich. Kim był Heinrich? Nawet nie pamiętam, kim był Heinrich. Jeżeli chcesz mojego milczenia, zrobisz to, co powiem. Mm. Co, a co ona właściwie chce? Bo... Yy, yy, Nie, nie, nie wiem, co to właściwie ma jej dać. Hmm. No dobra, no myślę, że nasz władca, no niestety, niestety będzie musiał ulec temu szantażowi. A, ona zdobędzie haka na nas. No, jeżeli aż tak bardzo jej zależy na tym słabym haku, no to droga wolna. Nie jest to rzecz, którą będziemy specjalnie się przejmowali. Mm, okej. No i nasz patriarcha stworzył roszczenia na hrabstwa, którego pożądamy, więc doskonale. No i musimy mu dać nieco pieniędzy. No nasz władca jest skąpy, no ale mimo wszystko jego skąpstwo, żeby przyjąć te ważne szlaki handlowe na Bałtyku, jest jeszcze większe. Tak więc no, na to nie pożałujemy złota. No i dzięki temu mamy e, możliwość wypowiedzenia kolejnej wojny Szwecji. No i od razu to zrobimy wobec tego. I zdobędziemy sobie właśnie kolejną wyspę. Wypowiedzmy wojnę, wystawmy nasze wojska i zwróćmy się od razu do Krzyżaków o pomoc. No i z ich pomocą właśnie będziemy tutaj podbijać dalej tę ziemię pogan. No i z pomocą właśnie zakonu będzie to znacznie łatwiejsze. Tak więc lećmy od razu na ziemię Szwedów. No i myślę, że jakoś sobie z nim poradzimy. Okej. Dobra, rozpocznijmy tutaj oblężenie Szlezwiku. Jestem ciekaw, co wykombinują e, nasi wrogowie. O, mamy... E, e, dlaczego on... A, dobra, za pomocą... Za pomocą tego haka... E, e, za, za pomocą tego haka Hedwiga wymusiła na nas e, to, że nie będziemy mogli mieć teraz podstawy prawnej, żeby ją uwięzić. Okej, no to rozumiem, powiedzmy. No szkoda, no ale jakoś musimy to przeżyć. Raczej na razie mi nie zależało, żeby jej specjalnie uwięzić, więc no już trudno. O, mamy kolejną informację. Hmm. Eee, dramatyczna scena rozegrała się w naszej obecności w komnacie, kiedy nasz wasal, książę Velo, oskarżył Sedzimira, e, syna i dziedzica hrabiego Uściecha z Legnicy, o zaciążenie jego żony. E, no i hrabia Uściech e, stwierdził, że nie ma podstawy, żeby udowodnić winę jego syna, a nawet gdyby była, To byłaby to wina jego żony za to, że jest ona niewierna. E, no i mm, cała kłótnia bardzo się tutaj rozgrzała, no i musimy zdecydować, co zrobimy. E, możemy e, stanąć po stronie Vello. E, możemy stwierdzić, że mm, Sędzimir nic nie jest winny Vellowi. Albo możemy stwierdzić, dlaczego zawracają mi e, głowę tymi małostkowymi kłótniami. No myślę, że nasz e, władca raczej nie będzie się przejmować jakimiś takimi problemami, tylko właśnie stwierdzi, że nie mogą mu jego wasale jakimiś tam pierdołami truć głowy. Ruszmy zatem nasze wojska. A, mam jeszcze kolejne informacje. Wydaje się, że Krystyna miała ciężkie chwile w trakcie e, ostatniej uczty. Wślizgnęła się pod jeden ze stolików i ukrywała się przed innymi ludźmi w czasie spożywania przez nich posiłku. Możemy powiedzieć, że ważne, żeby goście wiedzieli, że była na uczcie. Możemy stwierdzić, że jeżeli jest to dla ciebie uciążliwe, powinnaś po prostu wyjść. Albo możemy stwierdzić, że jeżeli skupi się na jedzeniu, to towarzystwo nie będzie jej przeszkadzało. Dobra, powiem, że ważne, żeby goście wiedzieli, że była na uczcie i tyle. Dobra, możemy tak ruszyć dalej nasze wojsko. Tak więc ruszmy na kolejny gród tutaj w, Lut- w Jutlandii. Weźmiemy sobie z wojen- umiejętność wojennego spekulanta. Dzięki temu będziemy mieli większy dochód podczas wojny. No, co się na pewno nam teraz przyda. A niestety kolejny nasz więzień uciekł z więzienia. No nie jest to dla nas jakaś doskonała informacja. No i strasznie szybko tracimy ludzi podczas tych oblężeń w Jutlandii. Nie jest to też dla mnie jakoś do, bardzo dobre. Tak więc musimy się pośpieszyć, zanim wytracimy tutaj wszystkich naszych ludzi do tej pory, zanim zakończymy tę wojnę. Okej. Gdzie są właściwie w ogóle siły naszych przeciwników? A, tu są. W Finlandii, no proszę. No dość ciekawą drogę obrali. Ale raczej się tym specjalnie nie będziemy przejmowali. Dobra, pójdziemy sobie tutaj na kolejną wyspę. I zaatakujemy właśnie ziemię, o której mamy roszczenia. Okej. No coś czuję, że ta wojna będzie nieco e, dłuższa i cięższa dla nas. No, tym bardziej, że już bardzo dużo ludzi potraciliśmy. A nasi przeciwnicy okupują coraz większe regiony w Finlandii. Chociaż oni też bardzo szybko ludzi tracą, jakby nie patrzeć. Zakończyliśmy oblężenie osady, o którą toczy się wojna.
O. Czy mogę po prostu podpłynąć do ich stolicy i spróbować ją przejąć? Tak, możemy tak spróbować zrobić, więc rzeczywiście spróbujmy tak zrobić, żeby jak najszybciej tę wojnę móc skończyć. Ok, możemy zmienić kontrakt księcia Leszka, więc weźmiemy mu wyższe podatki. Jednak to się nam może przydać. Eee, nie będziemy przyznać wasali prawowitym seniorom, bo nam się to nie opłaca. Możemy wyznaczyć e, opiekuna dla naszego syna. I niech to może będzie jakaś pobożna osoba, na przykład nasza żona cesarzowa Berta. No i dzięki temu nasz syn powinien wy-, wyrosnąć na doedukowaną osobę, co się nam oczywiście opłaci. Ok, no i tak myślę, czy możemy już zacząć powoli szukać. A, już znaleźliśmy narzeczonego dla naszej młodszej córki. No okej, to niedługo będzie trzeba dla naszego syna zacząć e, szukać właśnie dziecka. E, Żony, przepraszam. Zamyśliłem się. <laughs> Okej. Dobra. No, mam nadzieję, że przez tą wojnę nie podniosą głowę frakcje buntownicze w naszym kraju. Bo jednak trochę ludzi na tym starciu potracimy. Dobra, no kontynuujemy oblężenie Uppsali. Dobra. No i udało nam się zdobyć Uppsalę, no, nadal nie możemy skończyć wojny. Spróbujmy tutaj rozbić e, szwedzkie wojska, bo to jest bardzo ważne. Ok, możemy też wyznaczyć e, kolejną rzecz, którą rozwiniemy w naszej kulturze. Niech to może rzeczywiście będzie mm, komunalizm. Albo nie, niech to może będzie coś wojskowego. Na przykład rozwiniemy sobie blanki. Albo dobra, nie, kontynuujmy na razie ten komunalizm, bo jednak to się nam może przydać. Okej. Oraz schwytaliśmy króla Gorma, ale nie rozumiem, dlaczego nie możemy skończyć wojny. A nie, schwytaliśmy jego dzieci, okej. A w międzyczasie w Hiszpanii założono zakon Kalatrawy. No być może pomoże to tamtejszym władcom w podboju e, ziem na Półwyspie Iberyjskim. Dobra, my ruszajmy gonić tutaj wojska naszych wrogów. Jeżeli to się uda zrobić, to będziemy mogli wreszcie skończyć tę cholerną wojnę, która ciągnie się już naprawdę zbyt długo.
Eee, Okej, gońmy ich tu. No i udało nam się złapać tą armię. Eee, dobra. O, i umarł też na, nasz brat zabity w bitwie. No i władzę po nim w Królestwie Estonii przejął młody Snowit. No proszę. No jest on kultury węgierskiej, co jest dosyć śmieszne. No jest on też e, mężem naszej córki. No okej. Dobra, no. Z-, udało nam się wygrać bitwę. No i możemy teraz e, zakończyć w końcu tą wojnę, która jednak kosztowała nas naprawdę dużo ludzi. Tak więc wymuśmy żądania. Niech tak będzie. No i mamy dzięki temu kolejną wyspę w naszym już bezpośrednim posiadaniu, co jest zawsze bardzo opłacalne, ale no jednak nieco osłabiła nas ta wojna. Nie da się tego yy, ukryć. Dobra, możemy okupić trochę więźniów. Więc możemy na pewno spróbować to zrobić. A ci nie mogą w... Nie chcę w ogóle typ okupić swojego syna. O. Hmm. Nie wiem w sumie, co mogę z nimi zrobić. No to jak nie możemy ich nawrócić, no to ich po prostu stracimy. Eee, nie będziemy się pieprzyć w jakieś ceregiele. Hmm. Dziwne. Dobra, no to zobaczymy tutaj. O, tutaj za jakiegoś e, dzieciaczka dostaniemy trochę kasy. Tutaj też. Zawsze właśnie trochę pieniędzy nam wleci. Dobra, lepiej okupić ich, e, póki możemy to zrobić, niż żeby potem nam uciekli i żebyśmy nic za ich obecność w naszym lochu, lochu nie dostali. A jednak całkiem sporo pieniędzy nam dzięki tej wojnie wleci właśnie. Dobra, możemy jeszcze tutaj jednego okupić. Dobra. No a z pozostałymi możemy nieco się pobawić i na przykład ich potorturować. No i tak naprawdę mm, tyle możemy z nimi zrobić. Eee, nasz władca musi mieć trochę frajdy, bo co innego mu zostało przecież. O, możemy potorturować samą królowę Szwecji, no proszę. O. Myślę, że czemu by nie? Możemy ją najpierw potorturować, a potem ją zabić. A, nie możemy. A, bo jest jeszcze torturowana. Okej, dobra. No i teraz będziemy mieli zatem parę informacji o tym, że właśnie są torturowani. Doskonale. No i co? No i w sumie to tyle. A, chyba tamta królowa zmarła podczas swoich tortur zresztą. <laughs> No cóż.
Teraz na pewno e, cała rodzina w Szwecji e, królewska nas nienawidzi. No ale tak to jest, kiedy wchodzi się nam w drogę. Dobra, weźmiemy sobie większy poziom mm, dochodu za poziom stresu, który mamy aktualnie. Myślę, że czemu by nie. Dobra, dwa tysiące złota. Naprawdę nie mam pojęcia, co robić z tą kasą. No, zobaczmy, co się jeszcze tutaj stanie. Krystyna została przeze mnie wyciągnięta na zabawę z łukiem i ku mojemu zdziwieniu natknęła się na ranną łanię. Kiedy pokazała mi zwierzę, jego rany świadczyły o powolnej i męczącej śmierci. Krystyna tylko się uśmiechnęła. To tylko zwierzę. No i przez to nasza córka stanie się również osobą sadystyczną, tak jak i my. No cóż, takie ma, że tak powiem, przykłady rodzicielskie. Ojej, nie. Wychodzi na to, że pojawiła się w naszym królestwie kolejna choroba. Panie mój, choroba jest zaraźliwa, bądź ostrożny. Mój nadworny medyk Wszebór mnie powstrzymuje. Yy, nie powstrzymuje. Chore ciało tego człowieka, skóra oszpecona przez wysypkę i guzy spoczywa na stole. Każdy, kto zetknie się ze zwłokami, ryzykuje zarażenie i... A ja planowałem podróż, która zaprowadzi mnie do Elbląga, posiadłości, gdzie obecnie przebywa mój wasal książę Maćko. No i możemy nakazać wystrzelić ciało tej chorej osoby w Elblągu. No i w ten sposób możemy doprowadzić do wybuchu epidemii na jego dworze. A biorąc pod uwagę, jak bardzo nienawidzimy Maćka, myślę, że nasz sadystyczny władca nie będzie cofać się przed takim krokiem. No i zobaczymy, czy to spowoduje wybuch jakiejś epidemii w Elblągu. Mamy, po, mamy informację. Wędruję między straganami w Poznaniu. Ciężka sakiewka szarpnie mnie za pas. Jak sprawić, by moneta ta na mnie zarobiła? Jako że podziwiam wyroby miejscowego jubilera, znakomity filigran, to będzie rozsądna inwestycja. Mój przyjaciel Berengar nagle pojawia się u mego boku. Mała rada, mój przyjacielu, spójrz na ten warsztat kamieniarza. Ich wyroby mogą być proste, ale ich potencjał jest wielki. Możemy zainwestować w jubilera, możemy zainwestować w murarza, albo możemy osiągnąć szybki zysk dzięki sprytnym transakcjom. Więc myślę, że zrobimy to ostatnie. Jestem naprawdę ciekaw, czy jakaś tutaj epidemia wybuchnie u naszego wroga. Chyba na razie nic się takiego nie stało, niestety. Szkoda. O, no i nasz przyjaciel został wypuszczony z więzienia. Jest to dla nas dobra informacja.
Możemy go zaprosić na nasz dwór. No i dzięki temu zawsze nasz władca będzie mieć chociaż jednego przyjaciela, e, osobę, która będzie mu jakoś bliska. No mimo że niezbyt on nas lubi za to wszystko, co robimy. No ale zawsze coś. Dobra, no i myślę, że możemy powoli kończyć ten odcinek. Tak więc y, mam nadzieję, że wam się podobało. No i wkrótce zobaczymy się w kolejnych odcinkach, w których najprawdopodobniej będziemy kontynuować podbój tutaj właśnie Jutlandii. Zobaczymy zresztą. No ale e, właśnie tak jak mówię, to wszystko jeszcze zależy. Tak więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. No i wkrótce zobaczymy się w kolejnym, w którym będziemy kontynuować przygodę naszego króla. Do zobaczenia. Cześć.